Chciałbym zauważyć dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest po prostu definicja kultury. Nazwa ministerstwa brzmi Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego i to jest bardzo szeroka definicja kultury. Wiadomo, kultura jako całość wszelkich intelektualnych, ludzkich rzeczy. Natomiast jest też faktem, że akurat nazwa programu, w którym był nabór do, do dotacji, brzmiało wydarzenia artystyczne. I proszę Państwa, ja siedemnaście lat temu składałem pierwszy numer Frondy. Natomiast biorąc, rozstałem się dawno temu z tymi kolegami. Natomiast biorąc dzisiaj to pismo do ręki, ja tam widzę mniej więcej siedem procent zawartości związanej z sztuką w znaczeniu węższym kultury, czyli wydarzeń artystycznych i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest jedna rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, że zastanawianie się, dlaczego niektóre pisma dostały pieniądze, czy nie dostały, ze względu na to, czy są prawicowe, czy lewicowe, to tak samo dotyczy moim zdaniem krytyki, krytyki politycznej, która też jest pismem, dla której akurat sztuka nie jest głównym tematem prowadzenia działalności.